Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Na diagramie przedstawiono liczby osób uczestniczących w przedstawieniu w ciągu kolejnych czternastu dni, podzielone na cztery kategorie. Oto wszystkie wyniki z wyjątkiem jednego, na podstawie których sporządzono diagram. I mamy wypisane liczby i musimy wskazać, do której kategorii brakuje nam jednej liczby. Więc tak, w kategorii od zera do sześciu jakie będą liczby? Na pewno będzie liczba pięć. Po kolei wypiszmy sobie z, z tego zestawu liczb do odpowiedniej kategorii każdą z liczb, czyli dziesiątkę wpiszemy od siedmiu do dwunastu. Piątka jest od sześciu do, od zera do sześciu. Jedenastka od siedmiu do dwunastu i tak dalej. Po kolei wypisujemy liczby do odpowiedniej kategorii i na koniec sprawdzimy, w której kategorii nam brakuje liczb. Popatrzmy na wykres. Na wykresie mamy informację taką, że od zera, od zera do sześciu mają być dwie liczby i my mamy dwie liczby, dwie piątki. W kategorii od siedmiu do dwunastu ma być pięć liczb i tutaj mamy pięć liczb. Sprawdzamy następną kategorię. Od trzynastu do osiemnastu mają być cztery liczby i są cztery liczby. I sprawdzamy ostatnią kategorię. Od dziewiętnastu do dwudziestu czterech mają być trzy liczby, a my mamy tylko dwie. Więc liczba brakująca należy do kategorii od dziewiętnastu do dwudziestu czterech. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.